Cześć! Mam dla Was dzisiaj nagranie ze streama, na którym omawiam najważniejsze aspekty dla każdej roli oraz protipy na soloq. W tym filmiku znajdziecie informacje dla junglerów chcących poprawić swoje umiejętności.
Jeżeli chodzi o dżunglę, dżungla jest bardziej skomplikowaną rolą niż inna. Tak, nie masz przeciwnika dokładnie przed sobą, tak, nie musisz last hitować minionków, ale to jest jedna z trudniejszych roli. Szczególnie jeżeli chodzi o, o makro. Um, teraz tak, dużo osób pyta o to, jak ma utrzymywać tempo. I, i tempo, jeżeli chodzi o dżunglę, um, czekaj, otworzę wam to. Jeżeli chodzi o solo queue, bo jest leciutki, e, jest, tak jak mówię, <laughs> leciutka różnica między decyzjami, czy tam tempem, czy priorytetami, jeżeli chodzi o, o grę competitive, a jeżeli chodzi o grę solo queue. Um, jeżeli chodzi o grę solo queue, na której dzisiaj się skupiamy, zazwyczaj chcemy najpierw szukać jakiegoś ganka. I chcemy gankować, co się da, szczególnie na niższych dywizjach. I po ganku chcemy wziąć z tego jeszcze jakiś obiektyw. Jeżeli się da. Ponownie, no jeżeli yy, nie wiem, na przykład zgankujesz bota i zabiliście, może weźmiemy plate'y. Może nie, może weźmiemy smoka. Yy, albo nie wiem, być może zinwajdujecie enemy dżunglę. Więc generalnie chodzi o to, żeby gank postarać się tak jakby przeprowadzić do następnego etapu, kiedy możemy wziąć z niego coś więcej niż tylko kill. Kill jest spoko, ale chcemy, żeby ta przewaga była dużo, dużo większa. Jeżeli nie da się nic gankować, albo... No nie, zakładam, że da się nic gankować. Jest pytanie, czy jestem w stanie zrobić jakiś objective? Czy na przykład mam prio na liniach i jestem w stanie zrobić objective sam. Bez względu, czy to jest herald, czy to jest smok, to jest ważnym aspektem. Jeżeli nie możemy wykonać ani ganku, nie wiem, na przykład na liniach nic się nie da zrobić, nie wiem, obiektyw nie stoi, albo nie mamy prio na liniach, żeby go robić solo, um, to w takim razie po prostu farmimy swoją dżunglę, żeby nie być do tyłu. Ale to jest taka mniej więcej kolejność, która, tak jak mówię, na solo queue jest dosyć ważna. Jeżeli możemy najpierw zgankować, to najpierw to robimy i potem przekładamy to na jeszcze objective, jeżeli się da. Nie zawsze będzie możliwość, ale warto tego szukać, bo bardzo dużo osób tego nie robi. No przychodzą, gankują i sobie idą. Nie pomagają z przypuszowaniem wave'a, nie pomagają z plate'ami, nie kolują Drake'a, nie kolują Heralda. Um, więc to jest ważne, jeżeli chodzi o, o tempo. I utrzymywanie tego, żeby cały czas coś robić. Wiadomo, że są czempiony, które um, Bardziej chcą się skupić na farmie do szóstki, jak na przykład Evelynn, która wiadomo, chce wbić szóstkę jak najszybciej, wtedy ma swoją niewidkę, ma ulti, ma dużo większy potencjał na jakieś ganki. Niemniej jednak to nie znaczy, że macie jakiś zakaz, żeby gankować linię. Jeżeli jest okazja, jeżeli ktoś overextenduje i jesteście w stanie go łatwo podejść i zebrać killa, to jak najbardziej trzeba to zrobić. Um, także tyle, jeżeli chodzi o, o tempo. I, i teraz tak, druga rzecz um, to jest to, jak ludzie operują kamerą. I, i to jest mega ważne na dżungli, szczególnie. Um, tak jak wcześniej wspominałam, przy midzie, jak szukamy roamów, musimy tę kamerę przenieść na linię, na którą chcemy roamować, żeby dowiedzieć się, jak ona rzeczywiście wygląda. Jak, jaki jest stan minionów, e, ilości H P, ilości many i tak dalej. Na dżungli jest to jeszcze bardziej ważne, bo na dżungli w momentach, kiedy jesteś, na przykład, nie wiem, kiedy kajtujesz kampy, um, zależy od czempiona, niektórym czempionom jest łatwo um, zerkać na linii w czasie, kiedy robią kampy i na, szczególnie w early game, tak? Na, na przykład na pierwszym czy drugim clearze, które tracą bardzo dużo H P, mm, jest im ciężej, żeby obserwować wszystkie linie. Ale na przykład w momentach, kiedy sobie przechodzicie gdzieś przez dżunglę między kampami albo coś w tym stylu, um, warto jest patrzeć na linię, warto jest patrzeć właśnie na te miniony i szukać takich jakichś małych okienek. Czyli to jest na przykład to, co mówiłam, tak, że jeżeli bez względu na to, czy chcesz gankować w early, czy jesteś junglerem, który chce wyfarmić się po szóstce, ale szukasz okazji w early, nie znajdziesz takich okazji, jeżeli nie będziesz szukał. Wiadomo, no czasami ktoś ci spami pingami, ej, chodź mi pomóż, okej, to jest dla ciebie taka informacja, że o, on coś chce, może tam coś zrobimy. Ale to jest też rzecz, której trzeba szukać samemu, bo nie każdy pinguje. Nie każdy widzi, że wiecie, tutaj jest, tutaj jest dobra okazja. Um, dlatego to jest mega ważne, żeby właśnie szukać takich, um, takich okienek. To jest tak samo, jak gadaliśmy o roamach, tak? Żeby zwracać uwagę na slow pusha, w którą linię te, w którą stronę ta linia będzie się pchała. I czy do czasu, kiedy tam dojdziemy, jest coś, co będziemy robić, bo jeżeli na przykład traci się czas, żeby pójść na topa i przychodzicie na tego topa i okazuje się, że kompletnie nic nie jesteście w stanie zrobić, bo wave się właśnie spuszował pod enemy tower, zmarnowaliście czas, który mogliście poświęcić na coś innego, mogliście counter dżunglować, mogliście brać kampy, być może mogliście gankować inną linię. Więc staramy się generalnie unikać um, marnowania czasu i podtrzymywania tempo przez to, jak patrzycie po mapie. I to jest naprawdę błąd, który popełnia dziewięćdziesiąt procent e, junglerów. Tak poniżej, nie wiem, mastera, poniżej wysokiego diaksa. Coś koło tego. Większość junglerów tego nie robi.
Eee, trzecie, tam wpisałam damage utility. Um, damage utility chodzi mi bardziej o to, żeby zastanowić się nad swoją rolą, tak? Czy, nie wiem, gracie jakimś Zaciem, który opiera się na tym, żeby wspierać swoją drużynę, tak? Żeby szukać tych ganków, żeby um, ich nafidować i, i po prostu wprowadzać taki chaos w teamfightach. Um, czy jesteście junglerem, który, który potrzebuje um, się wyfarmić, typu na przykład Graves, żeby robić dipsa, czy jesteście junglerem typu na przykład Lee Sin, że macie bardzo duży potencjał na ganki w early i chce, musicie to wykorzystać, bo w late game będziecie po prostu e, outscalowani. E, więc warto się zastanowić nad swoją rolą, tak? Um, ponownie, to troszeczkę nawiązuje w pewnym sensie do tego, co mówiliśmy wcześniej o supportach, że to, że masz opcję engage'u, nie znaczy, że musisz ją wykorzystywać do engage'u. W sensie, tak jak mówiłam wcześniej, tak? No nie wiem, no e, prosta sytuacja z gry, którą kiedyś oglądałam, to było coś takiego, że mm, uczeń grał Shyvaną i, i zawsze ultował tam Shyvaną do przodu. I tak jakby engage'ował, tak? I, i w pewnym momencie oni prze- zaczęli przegrywać teamfighty i powiedziałam mu, żeby spróbował tą Shyvaną zamiast ultować enemy frontline, żeby przytrzymał to ulti, bo problem był taki, że ich A D carry był mega nafidowany, ale ktoś tam w niego skakiwał. Nie wiem teraz, który z asasynów, ale ktoś z niego wskaki- wskakiwał i on miał problem, żeby sam wypeelować dla siebie i żeby przeżyć. I powiedziałam mu, żeby trzymał to ulti i że jak ten ziomek będzie engage'ował w jego A D carry, żeby właśnie w tego ziomka zultował i wypeelował A D carry. I tak zrobił w następnym teamfighcie i wygrali grę w ten sposób. Dlatego warto się zastanowić nad tym, jaką masz rolę i jak chcesz ją wykorzystać, jak chcesz wykorzystać swój kit w tej grze. I tak jak mówię, to jest rzecz, która właśnie może się zmienić, tak? No bo na początku tamtej gry Shyvaną e, ten engage od niego był ok i oni dzięki temu wygrywali, ale potem już przestali. Więc, więc to jest ważne. E, I teraz tak. Czwarty, adaptacja. Tam adaptację nie zdążyłam zrobić grafiki, żeby rozwinąć, bo w adaptację wchodzi, e, wchodzi dużo rzeczy. W adaptację wchodzi przede wszystkim to, że um, musicie dostosować do tego, co się dzieje. Że musicie dostosować to, gdzie chcecie gankować, musicie dostosować swój pathing. I to nie jest tak, że w każdej grze, kropka w kropkę, musicie iść zawsze w ten sam sposób. Że pathing może zostać dostosowany do tego, co chcecie zrobić, czy um, nie wiem, czy chcecie na przykład gankować w early topa, czy, czy chcecie po prostu, nie wiem, na przykład e, zasekurować swój botlane i postawić im wizję. I, i na przykład, nie wiem, szykować się pod Drake'a albo coś w tym rodzaju. Um, czy chcecie wejść do counter, czy chcecie wejść do enemy dżungli na, no właśnie counter dżunglę, czy chcecie e, bić się z nim jeden na jeden.
Um, czy chcecie matchować enemy junglera tym, jak on się porusza po mapie, czy chcecie go unikać do pewnego etapu gry? Czyli taki prosty przykład, nie? Jeżeli na przykład um, nie chcecie się spotkać z enemy junglerem na krabie, a wiecie, że on będzie na przykład zaczynał od reda, to będziecie chcieli zacząć po przeciwnej stronie mapy, żeby się z nim na tym krabie nie spotkać, bo wiecie, że przegrywacie jeden na jeden. Um, trzeba się adaptować do, do prio na liniach. Tego właśnie też jest ważne, żeby te linie obserwować, żeby wiedzieć, czy jesteś w stanie po coś zejść i to kontestować, czy nie. E, do adaptacji też wchodzi tak naprawdę trackowanie enemy junglera, które też jest ważne. Więc dżungla jest naprawdę najbardziej skomplikowaną rolą pod tym względem. I jest bardzo duża różnica między dobrym junglerem, a junglerem, który jest przeciętny. Eee, zastanawiam się, coś jeszcze miałam powiedzieć o tej dżungli. Mam wrażenie, że coś jeszcze chciałam wymienić, ale pewnie sobie przypomnę, jak skończymy streama. <laughs> Zwykle tak bywa. Dobra, czy, ma, czy macie jakieś pytania względem tej dżungli, albo czy czegoś nie, nie dotłumaczyłam do końca? Do adaptacji wchodzi czytanie linii i znajomość matchupów. Tak, to na pewno pomaga. Tylko no też trzeba brać poprawkę, że szczególnie na takich jeszcze niższych dywizjach, typu na przykład, nie wiem, Silver Gold, yy, możesz na przykład wiedzieć, że taki matchup powinien pójść w taką i taką stronę, że na przykład mój botlane powinien wygrywać i ich pushować, a nie wiem, na przykład A D carry, który gra w twojej drużynie, go nie rozumie i będzie stał na przykład gdzieś z tyłu, nie? I nie będą pushować, albo nie wiem, wywalą się jakoś w early i, i później już nie będą mieli przewagi. Ale generalnie dobrze jest mieć takie ogólne pojęcie na temat matchupów i, i co druga osoba chce, no druga osoba, no w sensie koledzy z drużyny chce, chce mniej więcej zrobić czy, czy właśnie osiągnąć, tak? Bo to pomaga przewidzieć, że dobra, jak mam split pushera na topie, czy jakiegoś D P S-a, zazwyczaj to jest linia, na, naokoło której chcę zagrać. Chcę, żeby on był do przodu. Ale jeżeli na przykład nie rozumiesz takiego matchupu, czy nie rozumiesz, że taka jest rola twojego top lanera i, i co on chce osiągnąć, to nie wiem, możesz próbować na przykład gankować bota, na którym nie macie w ogóle potencjału, żeby coś zrobić. Yy. Pytanie w moim wypadku nie ma za dużo sensu, gram w ligę krótko, więc prędzej zamiast pytań u mnie powinien być jakiś wycisk na sesję. Rozumiem. <laughs> Hmm. Biorąc pod uwagę Silver Gold, bierz pod uwagę to, że matchup wygląda zwykle odwrotnie. No właśnie o tym mówię, tak, że możesz mieć w teorii, że matchup powinien wyglądać tak i tak. A Mio! Spokój się. A okazuje się, że wygląda zupełnie inaczej, tak? Bo po prostu gracze mają, nie wiem, gorsze mechaniki albo nie rozumieją tego matchupu.
Mam nadzieję, że nagranie będzie dla niektórych przydatne i pomoże wyeliminować własne błędy. Serdecznie zapraszam do dodania lajka pod filmikiem oraz suba na kanale, zostawienia followa na moich socjalach, do których linki znajdują się w opisie, oraz dla zainteresowanych wspieraniem mnie, rozważenia zostania moim patronem.